Dzień dobry, moi drodzy. Witam Was bardzo serdecznie. Będę mówił ściszonym głosem, bo w tej chwili za mną odbywają się na czterech stanowiskach dość trudne negocjacje. Trudne negocjacje z trudnym prospektem. Uczestnicy warsztatu MPR są właśnie nagrywani na kamery podczas właśnie zmagania się z trudnym rozmówcą. Kim jest ten trudny rozmówca i jak to naprawdę wygląda? Otóż dokładnie teraz ma miejsce spotkanie networkera, który próbuje zaciekawić swoją ofertą nauczycielkę muzyki, która uczy jego dziecko. Sytuacja miała miejsce, jak to czasami w życiu bywa, następująca. Mianowicie networkerzy nie przyszli na wywiadówkę. Teraz spotykają się z tą nauczycielką po to, żeby oczywiście się usprawiedliwić, że byli na jakimś szkoleniu firmowym, ale jednocześnie, jak to networkerzy, chcą wykorzystać pretekst do spotkania z tą nauczycielką, bardzo lubianą osobą, po to, żeby ją zaciekawić tym, jaki był powód ich nieobecności, a ich powodem było właśnie szkolenie związane z szansą życia, jaką dostali, czyli z działalnością w firmie marketingu sieciowego. Ich zadaniem jest odkrycie obszarów niezadowolenia, odkrycie powodów, dla których ta nauczycielka mogłaby chcieć czegoś więcej, mogłaby otworzyć się na możliwość współpracy. Procedura jest taka, że najpierw muszą się z tą nauczycielką zaprzyjaźnić. Potem muszą odkryć to, co ją trapi, co ją martwi, dlaczego miałaby chcieć. Później pokazać jej, że te wyzwania, przed którymi stoi, których dzisiaj jeszcze nie znają, bo chodzi o to, żeby ona to ujawniła, a ujawni wtedy, kiedy zbudują z nią dobrą relację. Ale kolejnym krokiem jest uświadomienie, że te problemy warto rozwiązać, bo one mogą być niestety bardzo brzemienne w skutkach. No i finał będzie taki, żeby powiedziała to biznesowe tak, czyli otworzyła się na obejrzenie prezentacji, uczestnictwo w jakimś webinarze. No i wierzę, że to się tutaj uda. Tu są takie cztery stanowiska. Tak, jedno przed chwilą widzieliście, tu jest drugie, tutaj jest trzecie. No i na jeszcze jednej sali, tam z tyłu, jak widzicie, mamy tutaj dużo przestrzeni. Jest czwarte stanowisko, wszystko tutaj wtedy się wyjątkowo dzieje. Za 3 tygodnie będzie w tej sali, na tych scenach tutaj, jak widzicie, to są sceny, miał miejsce warsztat mistrza profesjonalnych wystąpień. No, taka wyższa szkoła jazdy z wystąpień publicznych. Kto ma odwagę, to zapraszam. Wejdźcie na stronę, dowiedzcie się, co tam będzie się działo i zgłoście swój udział. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Piotr Krenig z tej strony. Cześć.